Ale chyba się bardzo denerwuję i myślę, że to jest dowód na to, że najwyższa pora tak pięknej sto pierwszej rocznicy.
W Szkole Podstawowej w Mąkoszycach w piątek ósmego października odbyła się kolejna wieczornica z okazji odzyskania przez Polskę niepodległości. W nowo otwartej sali gimnastycznej zgromadziło się wielu mieszkańców, którzy w skupieniu i ciszy mieli okazję wysłuchać wzruszających wierszy i pieśni patriotycznych.
Nie wszystkie dzieło i jednej euforii Polaka, który niepodległość, która wróciła po wielu trudach w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to niepodległych pięknym listopadowym wieczór.
Za sprawą uczniów i nauczycielki języka polskiego i historii Bożeny Gałęckiej, która czuwała nad scenariuszem, wszyscy obecni mieli możliwość przenieść się w odległe czasy naszej historii, kiedy po stu dwudziestu trzech latach niewoli, cierpienia, ucisku, rusyfikacji i germanizacji Polska wróciła na mapę Europy.
Wszystkich chętnych obejrzeć kolejny.
Przygotowana przez uczniów scenografia, a także recytowane wiersze i pieśni nie tylko wzruszyły, ale także skłoniły do zastanowienia nad tym, jakie znaczenie mają dziś dla nas takie pojęcia jak patriotyzm.
Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona biało-czerwona.
Niepodległość kojarzy mi się głównie z tym, że no nie wiem, z wolnością. Słowo niepodległość kojarzy mi się z wolnością. No tym, że nie mam, um, to jakby nie mam presji, że jak coś źle powiem, to od razu zostanę za to wyzwany, czy coś w tym stylu.
Dla uczniów występ przed tak wielką publicznością był nie lada wyzwaniem. Młodzi recytatorzy z tremą poradzili sobie doskonale.
No, przygotowaliśmy się zarazem długo, jak i nie, bo szybko wchłaniamy wiedzę. Najtrudniejsze było powiedzieć to z takim wyczuciem i z taką dokładnością.
Hania Sipurzyńska przed tak dużą publicznością wystąpiła już kolejny raz.
Tak, stresowałam się, mimo tego, że występuję w tym, w tym, w tej uroczystości już od czwartej klasy, to zawsze jest stres, ponieważ przed taką dużą publicznością, no nie oszukujmy się, ciężko jest występować.
Wieczornicę uświetnił występ grupy Tacy Nie Inni z Krotoszyna, która w nieco odmienny sposób, bo w rockowych brzmieniach wykonała utwory takie jak O mój rozmarynie, Wojenko, Wojenko.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara
Wszystko zaczęło się od wspólnych koncertów ze znanym tenorem Markiem Torzewskim.
Chłopaki nie tylko grają repertuar patriotyczny, grają również kolędowy, przede wszystkim rockowy i robimy również swój materiał, gdzie chcemy w przeciągu jednego roku zdobyć się na odwagę i wydanie płyty. Staram się grać jak najdalej od Krotoszyna, ponieważ w Krotoszynie jesteśmy na tyle znani, że uciekam z tego pięknego miasta po to, żeby, żeby po okolicy od Poznania po Wrocław w innych rejonach części Wielkopolski i Dolnego Śląska móc koncertować.
Zorganizowana wieczornica i spotkanie z tak liczną publicznością było ważnym momentem dla dyrektor placówki Renaty Kokot.
Mieliśmy tutaj wśród zaproszonych gości i, i władze, i samorządowców, i dyrektorów szkół okolicznych, i przede wszystkim rodzice, mieszkańcy, myślę, że nie tylko samych Mąkoszyc, ale całej gminy. Dzieci przeżywały już od kilku tygodni jak gdyby tą, tą naszą uroczystość. Bardzo się angażowały. Myślę, że taka szkoła na wsi właśnie jest od tego, żeby, żeby integrować, jednoczyć środowisko, a takie uroczystości jak Święto Niepodległości jest do tego świetną okazją. Koncert na końcu dodał troszeczkę takiej radości, takiego trochę innego charakteru, bo no szkoda, żebyśmy tylko i wyłącznie ciągle y, mówili o tych smutnych stronach naszej historii. Było też dużo pięknych chwil, a poza tym niepodległość to ten czas, kiedy chyba powinniśmy się cieszyć, że, że tą niepodległość po tylu latach żeśmy uzyskali i fajnie, no może y, nie wszystko to, co z zachodu jest fajne i dobre, ale akurat Święto Niepodległości amerykańskie jest, jest o tyle y, ciekawe, że, że jest pełne optymizmu, radości, a u nas tak ciągle jeszcze ma taki charakter troszeczkę przygnębiający.
Kokot ma nadzieję, że mieszkańcy wsi integrować będą się nie tylko jedenastego listopada, ale w kalendarzu imprez Mąkoszyc znajdą się dodatkowe okazje. W planach, jak nam zdradziła, jest między innymi Dzień Matki, a także święto babci i dziadków. Wszystko po to, żeby oddana kilka tygodni temu do użytku sala gimnastyczna mogła tętnić życiem.
Jednak nie mógł zapomnieć on tego dnia chwili tej, kiedy żegnał dziewczynę swą. Ogień w okienku jej.